Witajcie. W Biblii jest taki przykład, jak y, przyprowadzili faryzeusze i uczeni w piśmie kobietę do Pana Jezusa, ok? Którą pochwycono na cudzołóstwie. Przeczytajmy sobie to i dam wam pewien przykład na ten temat. Ewangelia według świętego Jana osiem. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie. Postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. Ty co mówisz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy, jeden po drugim, zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostali tylko Jezus i kobieta stojąca w środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Okay? Jakiś czas temu była taka sytuacja, że taka, no mogę nazwać ją nierządnica Natsu, ok? W Biblii jest powiedzmy nierządnica Rahab, tak? Miała szansę na zbawienie, istotnie przez wiarę otrzymała łaskę, więc ja będę mówił nierządnica Natsu. Była taka sytuacja, że ona kiedyś tam wcześniej miała jakieś filmiki, no niestety były one na tle seksualnym, tak, robione, czyli się pokazywała i objaśniała nago na tak zwanych kamerkach, nie? I to potem wyciekło do in- internetu i się okazało i objaśniło, że to jest ona, ok? I zobaczcie jej reakcję po tym, jak to się pokazuje i objaśniam, wydarzyło. Zobaczcie.
Na pewno wiele osób czeka teraz na moje wyjaśnienia. Ja też uważam, że jestem, jestem wam to winna. Na samym początku muszę powiedzieć, że naprawdę jestem strasznie rozbita tą sytuacją. Jest mi potwornie głupio i mam straszny mętlik w głowie w tym momencie i jestem pod wpływem naprawdę ogromnych emocji, więc
Ale kłamie, ale kłamie. Słuchajcie.
Zobaczcie. szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, nie? Czemu mówię, że ona kłamie? Pokazuję i objaśniam. To nie to, też nie to, to to.
OnlyFans.
Będzie on, o, będzie OnlyFans?
Kiedyś będzie, ale jeszcze to nie jest jeszcze ten czas. Tak mi się wydaje, że...
Powiedziała, że kiedyś będzie OnlyFans, czyli kiedyś ona założy OnlyFans. Pokazuję i objaśniam. Słuchajcie, wiecie, czym jest OnlyFans? Tutaj jest napisane, że platforma OnlyFans zyskała popularność w branży pornograficznej. Więc jeżeli wejdziemy sobie na jej kanał, nie? I tutaj zobaczymy taką miniaturkę, że ona jest powiedzmy w stroju kąpielowym, nie? Albo tutaj jest takie coś. Robiliśmy to w dziwnych pozycjach. To słuchajcie, to już było po tej całej aferze, nie? A to, co pokazałem w tej chwili, jest całk- całkiem nowe, nie? To. To jest dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. I ona mówi, że w przyszłości założy OnlyFansa, nie? A tu jej tak niby głupio było, jak wyciekły te yy, skandaliczne czyny jej, ok? I zobaczcie. To logiczne, że na, na tym OnlyFans się pokazuje i objaśnia coś więcej niż powiedzmy tutaj, bo tam jest taka możliwość po prostu, nie? I płacą jej pieniążki za to. Słuchajcie, to jest nierząd, to jest prostytucja, ok? Coś takiego. Także jak tutaj mówiła, że jej było za to wstyd, to fakty są zupełnie inne, ok? Myślę, że ona w duchu się cieszyła z tego powodu, aby potem po jakimś czasie mogła właśnie założyć te OnlyFansy i zbijać na tym kasiory, nie? Pewnie sama chciała, aby to kiedyś wyciekło do internetu. Także wracając do Biblii, zobaczcie. Jezus powiedział, ja ciebie nie potępiam, idź, a od tej chwili już nie grzesz, nie? Czyli tutaj, po tej sytuacji można by było powiedzieć, że ktoś by mógł pomyśleć, nie? Pomyśleć, że ona się nawróciła, że już jest wszystko okej, tak? W sensie chociaż z tego grzechu się nawróciła, no nie mówię, że przyszła do Jezusa, ale chociaż yy, nie, miała nie czynić tego więcej, nie? Jak tutaj Pan Jezus mówi, nie potępiam cię, idź, a od tej chwili już nie grzesz. Ale gdzie tam? Ona wyjdzie z tym, aby zakładać y, tego OnlyFansa, który jest znany z branży pornograficznej, ok? W sensie zyskał popularność w branży pornograficznej, tak? Także jak tutaj ta nierządnica, po tym jak Pan Jezus by jej powiedział, w tej historii, nie? Po tym jak Pan Jezus by jej powiedział, idź, a od tej chwili już nie grzesz, a ona by nadal grzeszyła, poszłaby do piekła, ok? Ponieważ to, że Pan Jezus wybacza tobie cudzołóstwo, to chwała Bogu, tak? Bóg jest miłosierny. Ale w momencie, kiedy mówi tobie idź, a odtąd już nie grzesz, a ty mimo tego grzeszysz, bo Pan, a Pan Jezus tobie wybaczył, no to w tym momencie to już nie jest w porządku, ok? I takie osoby są uznawane za cudzołożników i Biblia mówi, że tacy właśnie rozpustnicy będą mieli udział w jeziorze gorejącym ogniem i siarką. To jest śmierć druga, ok? Także tutaj definitywnie Natsu zmierza do jeziora ognia, gdzie będzie płonęła dniem i nocą na wieki wieków. Oczywiście Bóg jest miłosierny. Wierzę, że jeżeli ona by się z tego upamiętała, to ma szansę wejść do Królestwa Niebios, jeżeli uczyni to, co powiedział Pan Jezus, czyli pójdzie, a właściwie niech przyjdzie do Pana Jezusa pierw po odpuszczenie grzechów i niech już więcej nie grzeszy. Ale w momencie, kiedy ona tu grzeszyła, mówiła, że jej tak wstyd, tak jej głupio, a to było jedno wielkie kłamstwo, bo nadal ma zamiar grzeszyć w ten sposób, brać pieniądze za to, aby wysyłać yy, takie zdjęcia, nie? Czy tam filmiki jakieś yy, roznegliżowane, to w tym momencie yy, ona jest nierządnicą Natsu i nie zmierza do Królestwa Niebios, ok? A czyśćca nie ma. Więc jak będzie podążała tą drogą, to będzie płonęła w jeziorze ognia i siarki dniem i nocą na wiek, wieku, na wieki wieków, ok? Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.